Myślę, że nie tylko w Europie, bo okaże się, że niektóre przynajmniej elementy są największe na świecie, co myślę, możemy być wszyscy bardzo dumni z tego powodu. Miło mi powitać zarówno gości z Polski, jak i gości z zagranicy, ale oficjalne rozpoczęcie, powitanie poproszę pana profesora Witolda Wiśniowskiego, dyrektora Instytutu Lotnictwa.
Dzień dobry Państwu. Pierwsze spostrzeżenie moje jest takie, że ta sala ma dobrą akustykę. Czyli nie tylko wszędzie dobra, ale jeszcze w akustyce najlepsza. Ja mam zaszczyt powitać tutaj wszystkich wspaniałych gości, a zacząć mi wypada od pana profesora doktora habilitowanego etc., etc. Jana Szmida, rektora Politechniki Warszawskiej. Bardzo witamy. Witam serdecznie dyrektora zarządzającego General Electric Company Polska Spółka z o.o. panią Magdalenę Nizik. Witam pana Johna Lamasa, Gas Power System General Electric Officer. Witam pana Steve'a Hartmana, Power Service General Electric Officer. Witam pana Mike'a Lery, General Manager Gas Turbine Engineering. Powitam, chociaż nie widzę, panią doktor Alicję Adamczak, prezes Urzędu Patentowego, bo wierzę, że przyjdzie. Witamy pana profesora doktora habilitowanego inżyniera Jerzego Banaszka, dziekana Wydziału MEL. Chciałem koniecznie dodać, że nasza współpraca pomiędzy MEL-em i Instytutem przybiera już zupełnie formy rodzinne. Witam pana Jerzego Majchrzaka, dyrektora Departamentu Innowacji i Przemysłu Ministerstwa Rozwoju. Panie dyrektorze, nie pomyliłem się, powiedziałem rozwoju. Witam pana doktora habilitowanego inżyniera Aleksandra Olejnika z Wojskowej Akademii Technicznej. Też muszę powiedzieć ciepłe słowa na temat tego, jak razem współpracujemy. Witam pana dyrektora, profesora doktora habilitowanego inżyniera Ryszarda Pregiela, prezesa Polskiej Izby Gospodarczej Zaawansowanych Technologii.
Na sali mamy wielu członków Rady Naukowej, więc witam Radę Naukową Instytutu Lotnictwa. Witam miłych gości, witam przyjaciół, witam licznych dziennikarzy, witam pracowników Instytutu. Rozumiem, że nasza wspaniała impreza jest rozpoczęta. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. I zaproszę teraz tutaj na tą naszą małą scenę zastępcę dyrektora, pana doktora inżyniera Rafała Kajkę, który opowie nieco o miejscu, o którym jesteśmy. Poza tym także szefuje temu projektowi, więc wie najwięcej o tym.
Witam Państwa. Proszę Państwa, jest to szczególny dzień dla Instytutu i dla tego, co się dzieje w Instytucie. Mamy przyjemność, ja mam osobiście przyjemność witać Państwa w murach naszego nowego laboratorium, centrum tak naprawdę turbin gazowych, które jest bardzo istotnym elementem w rozwoju naszych kompetencji, bardzo istotnym elementem w obszarze adresowania potrzeb rynku, na którym staramy się istnieć. Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło widzieć tutaj wielu przyjaciół, którzy byli zaangażowani w ten projekt, którzy tak naprawdę przyczynili się do powstania tego Centrum Turbin Gazowych. Ten projekt od samego początku był projektem bardzo dynamicznym, bardzo wyzywającym. W zasadzie rozpoczęliśmy go na późną wiosną ubiegłego roku i niemal od samego początku zarządzaliśmy tylko ścieżką krytyczną tego projektu. To było wielkie wydarzenie. W tym miejscu chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom, którzy byli zaangażowani w ten projekt. Trzeba powiedzieć, że to byli ludzie, którzy często nie dosypiali, którzy często pomimo może nie do końca zrozumienia tego, co ja miałem na myśli, ufali, współpracowali i doprowadzili do tego, że ten projekt jest w tej chwili w zasadzie zrealizowany i możemy powiedzieć, że rozpoczynamy pracę w nowym obszarze laboratoryjnym, eksperckim w Instytucie Lotnictwa. Miałem wielką przyjemność pracować z tym zespołem, bardzo Wam za to dziękuję. To jest wielkie wydarzenie. Bardzo się cieszę, że mamy taki zespół, że mamy takich ludzi w Instytucie, w Polsce. Trzeba tu też powiedzieć, że firmy, które nas wspierały przy tej inwestycji, przy bardzo napiętych harmonogramach, przy wysokich wymaganiach, stanęły na wysokości zadania i dzięki temu widzimy to, co widzimy naokoło. Dzięki temu możemy dzisiaj otwierać to centrum. To jest też obszar, który jest niezwykle istotny. Polskie firmy są w stanie w krótkim terminie zaspokoić potrzeby klienta, zaspokoić potrzeby takiego klienta, jakim jest Instytut Lotnictwa.
To centrum jest dużym wydarzeniem, ponieważ pozwala nam zebrać w jedno miejsce obszar merytoryczny, nad którym pracujemy już od kilku lat. To jest obszar związany generalnie z turbinami gazowymi. Trzeba tutaj też zaznaczyć, ta współpraca w ramach tego centrum to jest przykład też dobrego zarządzania, ale dobrego podejścia pomiędzy uczelniami i instytutami badawczymi, ponieważ bez przychylności, zaufania i otwartości Wojskowej Akademii Technicznej i Politechniki Warszawskiej ten projekt też nie mógłby osiągnąć tego stadium. Trzeba wskazać też wysoką dozę zaufania i przychylności, którą uzyskaliśmy z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Proszę Państwa, terminy, zakres działania były naprawdę bardzo szerokie. Uzyskaliśmy tutaj wszelkie wsparcie. Bardzo się cieszymy, że możemy współpracować także z tym centrum, że dostaliśmy aż taki kredyt zaufania, którego, mam nadzieję, nie zawiedliśmy. Proszę Państwa, ja mam kilka slajdów na temat tego, co udało nam się tu zbudować i co chcemy dzięki temu uzyskać. Pozwolę sobie przejść przez dosłownie 8 slajdów. Obiecuję, że nie zanudzę Państwa. To jest obszar, który udało nam się tu zbudować. Po Państwa lewej stronie warsztat innowacji, hala napraw, hala montażowa, inżynierskie biura projektowo-serwisowe. To jest nowy obszar, który powstał w ciągu ostatniego roku w ramach tej inwestycji. Komora próżniowa, budynek, który jest zaznaczony jako komora próżniowa w tym miejscu, to jest budynek, który już istniał. Natomiast zaadoptowaliśmy go na potrzeby dosyć istotnego elementu tej inwestycji, jakim była komora próżniowa wraz z napędem. Hala montażowa po lewej stronie, tutaj po mojej lewej, po Państwa prawej, na ścianie kręci się taka zgrabna turbina gazowa. Staraliśmy się oddać wielkość tego, z czym tu będziemy mieli do czynienia. To jest mniej więcej w skali 1 do 1 pokazana turbina, która, mamy nadzieję, pod koniec roku lub na początku następnego roku stanie na tej hali. Przy wykorzystaniu tych unikatowych suwnic, które my sobie nazwaliśmy jako wyposażenie badawcze, można się z tym nie zgadzać, ale uwierzcie, to jest naprawdę z naszego punktu widzenia wyposażenie badawcze. Będziemy mogli nad takimi turbinami tu pracować, budując ich technologię napraw.
To jest to, z czym chcemy mieć tu do czynienia dzięki tej infrastrukturze. Nie wiem, czy to jest widoczne. Mamy tutaj takie niebieskie plamki. To są ludzie, to jest ta skala. O tym mówimy w tym centrum. Do tego nam ta turbina, bo chcemy tutaj na miejscu pomagać czy doprowadzać do opracowania technologii, które docelowo skrócą czas wyłączenia na przykład elektrowni, na której ta turbina pracuje, po to, żeby ograniczyć koszty, żeby doprowadzić do efektywnego wykorzystania czasu serwisu. I żeby to dobrze zrobić, to chcemy to zrobić w warunkach laboratoryjnych, doprowadzić do tego, żeby taka turbina z oprzyrządowaniem, które tu też powstanie na miejscu, żeby inżynierowie mogli przejść przez taki proces, po czym wchodząc na elektrownię do klienta, odegrać pewien taniec, który zakończy się sukcesem, czyli ponownym odpaleniem turbiny. Taki krótki filmik z tego, co się dzieje, jak to wygląda, będą mogli Państwo później po tej uroczystości zobaczyć na jednym z monitorów, który stoi za naszymi plecami. Biura inżynierskie. Jak Państwo widzą, proste, adresujące podstawowe potrzeby. Po prostu musieliśmy zbudować środowisko, gdzie inżynierowie będą mieli blisko do warsztatu, do tej hali montażowej, gdzie będą mogli na bieżąco uczestniczyć w tym procesie opracowywania technologii. Jedyną rzecz, której ja zazdroszczę inżynierom, którzy tutaj zasiądą, to jest widok z okien. Proszę Państwa, mają panoramę lotniska Okęcie. Bardzo Wam zazdroszczę. 260 osób będzie mogło uczestniczyć w tym procesie. Widzimy ładnie zaaranżowane sale. Bardzo dobrze się sprawdziła jako sala do uruchomienia takiego centrum. Obok mamy też catering. Proszę Państwa, na tej sali za chwilę, na tej hali, na hali obok i jeszcze dalszej pojawi się sprzęt, który już jest na terenie Instytutu Lotnictwa i tak naprawdę czeka tylko na wstawienie, ponieważ na dzisiaj nie mieliśmy jeszcze czasu po zakończeniu inwestycji na koniec roku, żeby to zorganizować. Co tu się będzie znajdowało? Po Państwa lewej stronie spawacz, po Państwa prawej stronie jego nowsza wersja, robot spawalniczy. Oba elementy są niezbędne. Spawacz w naszym wykonaniu to jest artysta. To jest ten człowiek, który wie, który czuje, jak się metal układa przy spawaniu. Robot, powtarzalne operacje. Tego też potrzebujemy. Tu potrzebujemy zaadresować też technologie, które łączą i wiążą się ze spajaniem metali, z łączeniem tego wszystkiego. Tego typu urządzenia plus obrabiarki zajmą dwie hale, które mamy po lewej stronie.
Dynamiczny świat dzisiaj nie może się obejść bez środowiska, które da inżynierom możliwość szybkiego przekucia w rzeczywistość pomysłów, na które wpadają. Do tego postaraliśmy się zbudować, żeby to osiągnąć, postaraliśmy się zbudować tak zwane Centrum Innowacji, centrum, w którym będziemy mieli do czynienia ze środowiskiem, duzi chłopcy powiedzieliby ze sklepem z zabawkami. Drukarki 3D, dużo kartonu, dużo prostych narzędzi po to, żeby zaprojektowane czy wymyślone technologie, obszary, modele można było w prosty, tani, szybki sposób przekuć w coś prawdziwego i sprawdzić, jak to się zachowuje. Do tego mamy zaadresowane centrum, tak zwany warsztat innowacji, centrum, w którym będą drukarki i wiele innych urządzeń, nad którymi możemy szybko pracować. No i clou programu na koniec, coś, co zobaczymy za chwilę. Zaproszę Państwa też na zwiedzanie w hali obok. Komora próżniowa. Proszę Państwa, 170 ton stali, 5,5 metra średnicy, prawie 12 metrów długości, 260 metrów sześciennych objętości. I to wszystko możemy doprowadzić do ciśnienia 1 torr. Podciśnienia tak naprawdę. Problemy mieliśmy, wyzwania mieliśmy z tą komorą od samego początku. Po pierwsze znaleźć firmę, która ją nam wyprodukuje, najchętniej w Polsce. Znaleźliśmy dwie, jedna się podjęła. Firma z Gdyni. Pokazaliśmy tutaj samochód, nie bez kozery, ponieważ to było też wyzwanie. Ta komora na każdym etapie była wyzwaniem. Nawet transport z Gdyni okazał się nie lada wyzwaniem logistycznym. Przyjechało 8 takich specjalnych naczep, na których elementy tej komory dotarły do Instytutu. Mamy ją w tej chwili za dwoma ścianami tutaj obok. Jest sprawdzona, przeszła testy podciśnienia. Mogę powiedzieć, że działa. Do tej komory mamy na wyposażeniu także taki mały silniczek 6-megawatowy, który ma nam pomóc w przeprowadzeniu zakładanych testów. Jakich testów? Przy komorze, jak i w sali obok, zobaczycie Państwo, czy możecie Państwo się zapoznać z dwoma małymi silnikami. Ta komora, poza tym, że jest komorą próżniową, największą w Polsce i chyba największą w Europie, ma możliwość przeprowadzenia testu urwania łopaty, jednego z kluczowych testów przed dopuszczeniem silnika do eksploatacji. To jest jedno z nielicznych miejsc na świecie, gdzie tego typu testy będziemy mogli przeprowadzić na tak naprawdę największych silnikach. Silnik, który w tej chwili jest w Księdze Rekordów Guinnessa zapisany, to jest G90, największy silnik. Zmieści nam się do tej komory. Taki cel sobie postawiliśmy.
Proszę Państwa, no i uśmiechnięte twarze. To nie jest zespół, który pracował nad tą inwestycją. To jest zespół, który będzie korzystał z tej inwestycji. Mamy nadzieję, że dobrze wykorzystają te zaplecze, że uda nam się dobrze zaspokoić potrzeby klienta. I tutaj należy zaznaczyć, że mamy już w zasadzie pierwszego klienta, który będzie korzystał z tego obszaru. To jest firma General Electric. Reprezentantów tej firmy mamy tutaj w pierwszym rzędzie. Bardzo mi miło, witam Was jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że możemy połączyć tą naukę, instytuty badawcze polskie z tym, co się dzieje w przemyśle, że możemy wykorzystać nasze know-how, nasze zaplecze i wesprzeć rozwój przemysłu. Proszę Państwa, nie przedłużając, mam taki krótki film 6-minutowy, który podsumowuje całą inwestycję. Ja dziękuję już za głos i zapraszam później do